Dzień dobry, dzisiaj sobie rozwiążemy zadanko z geometrii analitycznej, już przedostatnie. No i zadanko było na maturze poprawkowej, któreś chyba czerwcowej w dwa tysiące szesnastym roku. No i brzmi tak, punkty A i B są sąsiednimi wierzchołkami czworokąta jakiegoś A B C D wpisanego w okrąg. Prosta o równaniu, tutaj mam podane, x minus y plus dwa równa się zero jest jedyną osią symetrii tego czworokąta i zawiera przekątną A C. Oblicz współrzędne wierzchołków C i D. No to rysunek jest taki, że mamy jakieś punkty A i B. A i B. I jeszcze mamy prostą A C, która wiemy, że jest przekątną, czyli narysujmy sobie ją jakoś w ten sposób. Tak, i podpiszmy ją, że to jest x minus y, x minus y plus dwa równa się zero. No i teraz tak. Wiemy po pierwsze, że jest to oś symetrii, czyli od razu wierzchołek D musi być po prostu po drugiej stronie tej osi symetrii. I to jest proste. No i jeszcze musimy sobie znaleźć jakiś wierzchołek C. Żeby znaleźć wierzchołek C, no oznaczmy go na razie gdzieś tutaj. Gdzie on dokładnie ma leżeć, to o tym nam powie ten fakt, że ten czworokąt ma być wpisany w okrąg. Bo jeżeli czworokąt jest wpisany w okrąg, to kąty naprzeciwko siebie muszą dać w sumie sto osiemdziesiąt stopni. No a widzimy, że ta figura jest symetryczna, czyli ten kąt jest taki sam jak ten kąt. Jedyną możliwością, żeby ten kąt plus ten kąt dał sto osiemdziesiąt stopni i żeby były one yy, takie same, to jest, że to są dwa kąty proste, tak? Czyli jeden ma dziewięćdziesiąt, drugi ma dziewięćdziesiąt, w sumie sto osiemdziesiąt. No dobra, no i teraz możemy sobie przystąpić już do zadania. Wyznaczmy sobie yy, albo to zaraz. Na początku zaczniemy sobie od znalezienia wierzchołka D. Będzie to prostsze, gdyż widzimy, że gdyż widzimy, że wierzchołek D to jest po prostu wierzchołek B w symetrii względem yy, prostej A C. Czyli napiszmy sobie współrzędne wierzchołka B do tego, czyli to jest zero i osiem. No i w łatwy sposób sobie możemy wyznaczyć na początku prostą B D. O taką. Nazwijmy ją sobie, no nazwijmy ją sobie jakoś K. Wiemy, że prosta K jest prostopadła do prostej x minus y plus dwa równa się zero i przechodzi przez punkt B. No to przekształćmy wzór prostej tej, żeby był wzór kierunkowy prostej, czyli y równa się x plus dwa.
No i czyli prosta prostopadła. Tutaj sobie wyznaczyłem prostą K. Prosta prostopadła, czyli A na pewno będzie równe. Jak tu jest jeden w tej prostej, to prosta prostopadła będzie miała współrzędnik A minus jeden. Czyli podstawiając sobie do wzoru kierunkowego prostej A i współrzędne punktu B, bo ta prosta przechodzi przez B, otrzymujemy, że osiem, czyli Y B równa się minus jeden razy X B, czyli zero, plus B. No widzimy, że B równa się zero, B równa się osiem, tak? osiem równa się B. Czyli nasza prosta K ma równanie y równa się minus x plus b. No jeżeli mamy już tutaj to równanie tej prostej, no to teraz w łatwy sposób możemy znaleźć sobie tutaj ten punkt. Nazwijmy go sobie P. On nam będzie potrzebny, ponieważ on leży na środku i znając, jaki jest wektor B P, czyli o ile trzeba przesunąć punkt B, o jakie współrzędne należy przesunąć punkt B, żeby otrzymać P, to taki sam wektor będziemy musieli przesunąć punkt P, żeby otrzymać punkt D. No to zaczynamy sobie od... I tutaj, żeby to zrobić, to musimy... Yy, widzimy, że jest to punkt wspólny prostej A C i prostej naszej K. Czyli wystarczy, że oba równania tych prostych podstawimy do układu równań, czyli y równa się minus x plus osiem, to jest nasza prosta K. I w tym samym układzie równań zrobimy tą prostą, czyli y równa się x plus dwa. No i rozwiązując ten układ równań najprostszym sposobem, czyli dodamy sobie po prostu stronami, czyli tu będzie dwa y równa się no minus x plus x to się zredukuje, plus dziesięć, tak? osiem plus dwa. Czyli widzimy, że dwa y równa się dziesięć, czyli y równa się pięć. Teraz policzymy x. Możemy sobie zrobić to z tego drugiego równania, czyli pięć równa się x plus dwa, czyli x równa się trzy. No i mamy współrzędne punktu P, czyli trzy i pięć. Mając współrzędne punktu P, no to możemy wyznaczyć sobie wektor B P, no i potem wiemy, że P D wektor jest identyczny. Czyli wektor B P wynosi, no i tu widzimy, że mamy zero, tu mamy trzy, czyli mamy plus trzy, a tu mamy osiem, tu pięć, czyli mamy minus trzy.
Tak, bo robimy to odejmując po prostu najpierw, najpierw od X P odejmujemy X B, potem od Y P odejmujemy Y B. No i teraz taki wektor musimy, o taki wektor musimy przesunąć punkt P, żeby otrzymać punkt, punkt D. Czyli punkt D ma współrzędną. No, P to było trzy. Do tego musimy jeszcze dodać trzy. Y to było pięć i od tego musimy odjąć trzy. Czyli wektor, czyli mm, punkt D ma współrzędne sześć i dwa. Mamy wyznaczony punkt D. No i teraz możemy sobie przystąpić do punktu, do wyznaczenia punktu C. To już jest łatwe. Wyznaczmy sobie kolejną prostą. Tym razem to będzie prosta przechodząca przez punkt na przykład C i D, ale możemy też użyć prostej B i C. Obojętnie. No my sobie, dobra, może użyjmy tej B C, nazwijmy ją sobie prostą L. <clears throat> Czyli najpierw na początku wyznaczymy sobie tą prostą L. Ona przechodzi przez punkt B i jest prostopadła do prostej A B. No to jeszcze szybko znajdziemy sobie prostą A B. Prosta A B, czyli współrzędne A to jest trzydzieści i trzydzieści dwa, czyli podstawiamy do układu równań. trzydzieści dwa równa się trzydzieści x, a trzydzieści a, przepraszam, plus B. I punkt B też podstawiamy, czyli osiem równa się B. No to z drugiego mamy B, B równa się osiem, czyli do pierwszego podstawiamy to, trzydzieści dwa równa się trzydzieści a plus osiem, czyli mamy, że trzydzieści dwa minus osiem, czyli dwadzieścia cztery równa się trzydzieści a, czyli a to się równa dwadzieścia cztery trzydzieste. dwadzieścia cztery trzydzieste to możemy skrócić przez sześć. Mamy cztery piąte. No i w sumie o ten współczynnik a nam chodzi. Możemy sobie napisać jeszcze równanie tej prostej oczywiście, ale chodzi nam właśnie o ten współczynnik a, bo to on będzie przydatny, żeby wyznaczyć sobie, żeby wyznaczyć sobie współczynnik a prostej L, która jest prostopadła. No jeżeli jest prostopadła, to prostej L współczynnik a wynosi minus pięć czwartych. No i wiemy, że przechodzi przez punkt B, Czyli mamy współrzędne punktu B, czyli zero osiem. Możemy podstawić, czyli y równe. Znowu podstawiamy oczywiście do wzoru kierunkowego prostej, czyli osiem równa się minus pięć czwartych razy zero plus b, czyli b znowu jest osiem. No, było to logiczne w sumie, ponieważ punkt B leży na osi, na, na osi Y, tak? Więc w sumie to było logiczne, że b będzie wynosić osiem. Napiszmy więc wzór y równa się minus pięć czwartych x plus osiem. Mamy równanie prostej L, mamy równanie prostej L, no i mamy równanie prostej A C, bo mieliśmy je podane w zadaniu, tak? To jest dalej to, równa, to równanie. Jakie podłączymy razem, to otrzymamy współrzędne punktu C. Czyli pierwsze równanie to jest y równa się x plus dwa, to jest równanie A C. I drugie równanie minus pięć, a najpierw y. A drugie równanie y równa się minus pięć czwartych x plus osiem. No i to sobie znowu najłatwiej będzie odjąć stronami. Y minus y, czyli zero, x minus minus pięć czwartych, czyli będzie tak naprawdę x plus pięć czwartych x, dwa minus osiem, czyli minus sześć. No to szóstkę możemy na lewo przerzucić. X, czyli cztery czwarte x plus pięć czwartych x to jest dziewięć czwartych x. Stąd nam wychodzi, że x jest równy sześć. No i mnożymy to obustronnie razy cztery dziewiąte. Tutaj widzimy, że się skraca przez trzy. Mamy dwa razy cztery, czyli osiem trzecich. Teraz tego x możemy postawić no, na przykład do tego pierwszego równania i obliczymy sobie w ten sposób y. Czyli y równa się osiem trzecich plus dwa, czyli y równa się no osiem trzecich plus sześć trzecich, czyli czternaście trzecich. No i to jest nasza y naszego punktu C, a to jest x naszego punktu C, czyli punkt C ma współrzędne osiem trzecich i czternaście trzecich.
Tak? No czyli tutaj mamy pierwszą odpowiedź, zaznaczmy sobie jeszcze. Tutaj mamy naszą pierwszą odpowiedź. Tutaj mamy naszą drugą odpowiedź. No i to wszystko na dzisiaj.